Czym jest miłość małżeńska? Miłość małżeńska jest przede wszystkim decyzją. Po drugie, miłość małżeńska to dzieci, które z tej miłości się rodzą. A po trzecie, to jak mawiał kardynał Stefan Wyszyński, czas to miłość. Czyli miłość jest czasem, który poświęcamy drugiej osobie, swoim dzieciom, swojej rodzinie.
Po prawie 42 latach nasza miłość zmieniała się w różny sposób. Przeżywaliśmy nasze uczucia. Obecnie myślę, że to nie uczucia i emocje są najważniejsze. Można je porównać do wody, która ma różne stany skupienia i może mieć różną temperaturę. Woda może wyparować, może być zimna, ciepła. Natomiast z biegiem lat, jeżeli pamiętamy o tym, że Pan Bóg nam pomaga w naszym codziennym życiu, ta woda może się zamienić w najlepsze wino.
Czym jest dla Ciebie miłość małżeńska?
Miłość małżeńska jest dla mnie codzienną walką z moim egoizmem, z moimi słabościami. Jest moim staraniem się, żebym stawała się lepszą osobą. Dlatego, że cały czas czuwa nade mną Bóg i chcę być dla Niego przede wszystkim lepszą osobą, a przy tym wiem, że będę stawała się dzięki temu lepszą osobą dla Ciebie. I wiem też, że mogę liczyć w tej naszej miłości małżeńskiej na to, że jeżeli w którymś momencie zbłądzę w jakimś moim zachowaniu, to Ty mi to powiesz, bo tak samo jak mi, tak Tobie zależy na tym, żebyśmy kiedyś spotkali się przed Panem Bogiem, żebyśmy mogli nawzajem siebie zaprowadzić do zbawienia. A czym dla Ciebie jest miłość małżeńska?
Dla mnie jest to motywacja każdego poranka, kiedy wstaję, żeby się starać, żeby każdy dzień był dobrze wykorzystany dla Ciebie, dla mnie, dla naszej rodziny, żeby pracować, żebyśmy mogli spełniać nasze pasje, żebyśmy się mogli odkrywać nasze powołanie, nasze marzenia, abyśmy mogli wspólnie to robić i uzupełniać się w tym, abyśmy też potrafili dbać o siebie nawzajem, o to, abyśmy się dobrze odżywiali, żebyśmy się dobrze prowadzili, abyśmy się do tego wzajemnie motywowali, abyśmy jak najdłużej mogli ze sobą razem żyć. A to jest możliwe z Panem Bogiem.